Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Podlaskim Ekspresie. Jak co tydzień zgromadziliśmy dla Was najciekawsze wydarzenia z minionego tygodnia. Nie zwlekajmy, zaczynajmy! Od dwudziestego czwartego lutego do Polski wjechało z Ukrainy ponad dwa miliony osób. Taką informację we wtorek dwudziestego drugiego marca przekazała Straż Graniczna za pośrednictwem Twittera. Natomiast w polskich szkołach zapisanych jest osiemdziesiąt pięć tysięcy dzieci z Ukrainy. W przytłaczającej większości są to uczniowie ze szkół podstawowych. Do podlaskich szkół przyjęto obecnie ponad tysiąc dwieście uczniów z Ukrainy. Od dwudziestego ósmego marca nie będzie już obowiązku noszenia maseczek poza placówkami medycznymi. Oprócz tego rząd znosi zarówno izolację, jak i kwarantannę domową. Również po wjeździe do Polski nie będzie czekała nas kwarantanna. Osoby zakażone będą otrzymywać zwolnienia lekarskie. Zapytaliśmy białostoczan, co uważają o tej decyzji i czy to ich zdaniem koniec pandemii. Zdania były podzielone, ale zobaczcie to sami.
Bo jest to po prostu bardzo niekomfortowe. Jeżeli jesteśmy kobietami, nakładamy makijaż, to nam to, to schodzi, ten makijaż na tych maseczkach. Problemy skórne się pojawiają też przez te maseczki, bo też jakby ciała, skóra nie oddycha. No bardzo negatywne skutki raczej, no nie polecam.
Śmiertelność dużo spadła, zjadliwość tych nowych szczepów jest dużo niższa. Myślę, że to już jest powoli pora, żeby wracać do normalności.
Nadal będą się rozprzestrzeniać, tak?
Rozumiem. I obawia, obawia się pani, że dojdzie do tego wzrostu, tak?
Zakażenia. Tak, obawiam się.
Przez to. A czy pani zamierza dalej?
Po wakacjach na pewno dojdzie.
Rozumiem. A czy pani zamierza dalej nosić maseczki właśnie w miejscach, w których już nie będzie trzeba?
Jak najbardziej, tak, tak.
Rozumiem.
Zamierzam się chronić nadal.
Bo też właśnie tutaj już parę osób, około ośmiu osób, z ośmioma osobami tutaj rozmawiałem i w zasadzie większość, większość twierdziła, że już pandemia się kończy, że maseczki nie są potrzebne i skąd u pani właśnie taka różnica zdania?
Mhm. Pracuję w zawodzie medycznym.
I widzi pani wszystko, jak to wygląda, tak, od kuchni.
Dokładnie.
Do ogromnego pożaru doszło w środę dwudziestego trzeciego marca. Wczesnym popołudniem strażacy zostali wezwani do pożaru traw na nieużytkach rolnych w Budach koło Michałowa. Ogień zagrażał zabudowaniom oraz lasowi. Po krótkim czasie zajął już budynki mieszkalne i gospodarcze. Spłonęło piętnaście budynków, głównie domków letniskowych. Straty oszacowano na półtora miliona złotych. Przyczyną pożaru w Budach niedaleko Michałowa było prawdopodobnie wypalanie traw. W akcji gaśniczej wzięło udział stu strażaków, dwadzieścia siedem samochodów, śmigłowiec i dron.
Państwowa Straż Pożarna jak co roku od pierwszego marca przypomina e, ludziom, żeby nie wypalać traw. Prowadzimy kampanię społeczną Stop wypalaniom traw. Niestety, patrząc na statystyki, jakie już w tym roku mamy, prawie sto pożarów w, na terenie powiatu białostockiego, gdzie strażacy uczestniczyli w gaszeniu pożarów traw bądź nieużytków rolnych. Nasze apele nie są do końca właściwe. W ludziach dalej widnieje przeświadczenie, że wypalanie traw użyźnia glebę. Jest wręcz odwrotnie. Wypalanie traw niszczy faunę i florę oraz doprowadza do dużych pożarów. W ostatnich dniach mieliśmy przykład takiego dużego pożaru, gdzie powierzchnia jego została oszacowana na sześćdziesiąt hektarów. Zniszczeniu uległy nieużytki rolne, lasy oraz trzynaście obiektów budowlanych.
Również w tę samą środę przy szosie kruszewskiej strażacy gasili pożar suchych traw. Ogień objął powierzchnię ponad dwóch hektarów. O godzinie dwudziestej pierwszej O S P Choroszcz gasiło pożar. Według ich informacji w bazie znaleźli się już o dwudziestej trzeciej. Strażnik Puszczy Białowieskiej, czyli Dąb Dunin, wygrał plebiscyt na Europejskie Drzewo Roku. Na blisko czterystuletnie drzewo oddano prawie sto osiemdziesiąt tysięcy głosów. Jego imię pochodzi od polsko-białoruskiego poety Wincentego Dunina Marcinkiewicza. Europoseł Koalicji Obywatelskiej Włodzimierz Cimoszewicz stracił immunitet. Zgodził się na to Parlament Europejski. Sprawa ma związek z zarzutami, jakie byłemu premierowi chce postawić prokuratura okręgowa w Białymstoku, która prowadzi śledztwo w sprawie wypadku z udziałem polityka. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku były premier, jadąc autem w Hajnówce, potrącił siedemdziesięcioletnią rowerzystkę, która znajdowała się na oznakowanym przejściu dla pieszych. Jechał bez badań i nie powiadomił służb. Europoseł nie wezwał policji ani służb ratowniczych, zamiast tego zawiózł kobietę do domu. Nie kończą się nieporozumienia w Plutyczach. Słynni rolnicy z Podlasia Andrzej i Gienek wzbudzają ogromną sympatię, ale też antypatię, także wśród niektórych sąsiadów i rodziny.
W całej wiosce tak na podwórku nie ma, jak u nich, żeby i siana przywiózł, wszystkiego nie przywiózł. Na, u nas gdzie łąka to rzeka nazywają. I na rzece zostawił, to teraz rzeki wozi i krowom daje. A, a ona nie winięta nic. A, no ale co zrobisz? On mówi, że dla mnie tak dobrze i koniec.
Ludzie kochani, toż tyle kur chodzi, tyle kaczek, tyle gęsi, krowy się wypuszcza, wszystko. U mnie toż nie będzie trawka rosła, a żeby trawka rosła, to trzeba nic nie mieć, prawda? A ja lubię mieć, co mam, to mam. A, a, a że ze mnie i, i, się śmieją, niech się śmieją. A my ile zarabiamy, tyle zarabiamy. Kraść nie chodzimy, długich rąk nie mamy, a jak damy rady, tak żyjemy. My na razie, na razie, jak to się mówi, same chłopy, baby nie mamy. Córka żyje osobiście, bo córka wyszła za mąż, córka żyje osobiście, a chłopcy jeszcze obydwa kawalery.
Wraz z początkiem wiosny rozpoczyna się sezon na kwiaty. Jedne z najpopularniejszych roślin doniczkowych sadzonych na balkonach i tarasach to bratki.
Są łatwe w uprawie i niedrogie. Pojawiają się w sprzedaży już w marcu. Przy ulicy Mickiewicza w Białymstoku bratki sprzedaje pani Bogusława. Najwcześniej, bo już w marcu kwitną wczesne i średnio wczesne odmiany bratków. Te odmiany zdobywają największą popularność, gdyż ich kwiaty można podziwiać w okresie, kiedy większość innych roślin jeszcze nie kwitnie. Wybierając odmiany bratków o późniejszym terminie kwitnięcia, możemy zaś liczyć na ich kwitnięcie aż do lipca. I to wszystko w dzisiejszym programie. Oglądajcie nas na bieżąco, jesteśmy z wami dwadzieścia cztery godziny na dobę. A w kolejnym Ekspresie widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!